Gra, na którą wielu wyczekiwało od dawna, a wyjście części drugiej chyba było przesądzone już po części pierwszej, przynajmniej tak mi się wydaje. Chociaż końcówka jedynki mówiła nam trochę wprost, że to ostateczny koniec. Ale jednak drugi Dying Light od naszego rodzimego studia Techland w końcu jest. Część pierwsza wyrobiła sobie bardzo mocną markę, a nawet otrzymywała regularne, małe aktualizacje i wydarzenia po dziś dzień, mimo że minęło już sporo lat od premiery. Jeżeli szukasz recenzji Dying Light dwa na moim kanale, będzie. Pojawi się w prawym górnym rogu, może jednocześnie z tym filmem, ale ten film będzie o czymś innym. O kwestii technicznej tej gry. Nim ogarniemy jej cechy, jej zalety, wady, fabułę, mechaniki w klasycznej recenzji, możecie zobaczyć, jak ta gra wygląda i radzi sobie z rozwiązaniami technicznymi, R T X-em, D L S S oraz maksymalnymi ustawieniami. Jednym z typowych pytań, gdy mamy zamiar kupić grę, czy to jest po prostu to, czy działa, czy dobrze działa, albo czy w ogóle mi pójdzie. I wydaje mi się, że od tej technologii D L S S te pytanie no już nie będzie aż tak bardzo boleć. Jest pewna rzecz, która na razie właśnie występuje głównie na nowszych kartach graficznych, ale może być podwaliną do tworzenia kolejnych produkcji o pewnej, no i zapewnienia pewnej stabilności jakby działania gier, niezależnie czy będziemy mieć topową kartę, czy może lekko mniej topową. Ja testowałem Dying Light dwa na dwóch sprzętach. Jeden pod klapą ma szesnaście giga ramu, stary model i piątki, dwa tysiące osiemdziesiąt Ti oraz drugi sprzęt to mocna i siódemka, trzydzieści dwa giga ramu i trzy tysiące osiemdziesiąt. No, można powiedzieć, że to trochę krowy od Nvidii. Tak, to są krowy od Nvidii, oczywiście na ten rok, ale za rok, dwa, pięć, może te karty będą już zwyczajne, ale wprowadzają technologię, która może być takim prekursorem, podwaliną, bazą na kolejne lata. To technologia D L S S oraz R T X i w tym filmie zobaczycie te same kadry i momenty z Dying Light dwa z tymi technologiami oraz bez nich, a także dowiecie się, czym te technologie są, co zmieniają. Lewy kadr będziecie mieć z R T X-em oraz D L S S, środkowy kadr będzie z R T X-em bez D L S S-u oraz prawy kadr będzie na formie, że tak powiem, potato mode, czyli na wszystkim maksymalnym, ale bez R T X-a i bez D L S S. Czy film wygląda trochę na sponsorowany? I tak, i nie. Tak, bo, do, bo grę do testów, do recenzji oraz do prezentacji tej technologii załatwiła mi Nvidia, a za oferą stoi też Komputronik, który ma oferty łączące zarówno grę Dying Light dwa, jak i sprzęty, czy też karty z serii dwa tysiące, trzy tysiące obsługujące R T X-a i D L S S. Czy to sprawi, że kwestia techniczna oraz moja recenzja późniejsza Dying Light dwa będzie wyłącznie pozytywna, skoro w tle stoi Nvidia i Komputronik?
No nie do końca na tym kanale tak nie jest, bo użycie tych technologii też ma swoje koszty, niekoniecznie pieniężne, mowa oczywiście o kosztach jakby w grze. Dowiecie się o działaniu, plusach i trochę minusach D L S S i R T X. Może omówmy to, czym ten w sumie R T X jest. W skrócie jest to ray tracing. Można przetłumaczyć łopatologicznie na śledzenie promieni. Wielu kojarzy się to wyłącznie, no, funkcja ta R T X w grach z ogromnym spadkiem klatek, kosztem mocy obliczeniowej dla jakichś tam wodotrysków graficznych. Sam nigdy nie byłem jakimś mega fanem tego rozwiązania. Do czasu. Do D L S S, ale o nim dokładniej za chwilę. W większości gier światło jest po prostu obiektem. Wszystko, co znajduje się na trasie światła, rzuca na zwyczajnym świecie naturalnie cień i tyle. A co jeżeli na cień wpływa jeszcze masę innych elementów, na przykład woda, w której światło się odbija i na przykład jeszcze szyby obok tej wody, które dodatkowo znajdują się w pobliżu i powinny coś robić z tymi odbiciami. Wówczas system cieniowania tradycyjnego tego nie ogarnia. Opracowano różne technologie, które dają różną jakość cieni, jednak one zazwyczaj są bardzo statyczne. Jedyną zależnością pozostaje źródło światła i obiekt, który to zasłania. Co zmienia tutaj R T X? Światło rozprasza się inteligentnie po każdym obiekcie, rzucającym cień niezależnie. Gdy posiadasz na przykład zwykłe cieniowanie, zwykłe odbicia, są one zależne od poruszającego się źródła światła i tyle. W przypadku R T X obiekty rzucające cień lub odbijające światło są niezależne, co znaczy, że na przykład mokra powierzchnia posadzki, chodnika może być odbita jeszcze dodatkowo w innych obiektach, w szybie witryny sklepowej, która dodatkowo przepuszcza to światło, byśmy widzieli, co jest za tym odbiciem chodnika jeszcze dodatkowo we wnętrzu pomieszczenia. Ten chodnik też się odbija z tego jeszcze innego źródła światła. Przypomnijcie sobie teraz takie gry jak na przykład Half-Life dwa. Jak działały tam cienie. Następnie przypomnijcie sobie na przykład Crysis jeden i tamtejsze cienie, które no, były już bardziej realistyczne, no a teraz te, też gry, które wykorzystują R T X-a. No właśnie, Dying Light dwa stara się robić to bardzo mocno, posiadając kilka opcji graficznych w menu obsługujących R T X, no i też różne tam powiedzmy dodatkowe opcje tego, jak to ma działać. Jak to najlepiej zobrazować? Jak to urealnić, przedstawić to takiemu powiedzmy człowiekowi, który nigdy karty R T X i nie miał w komputerze, nigdy na niej nie grał. Rzućcie świecący kauczuk do ciemnego pokoju, pełnego przedmiotów i luster. W standardowym cieniowaniu i odbiciach głównym obiektem jest piłka. W R T X piłka jest jednym z elementów obliczanych całego tego otoczenia, nie jest głównym bohaterem, bo zachowanie piłki jest myślone jakby przez wszystkie inne elementy pomiędzy tymi elementami również, niezależnie od piłki. To jest jakby taka sieć odbić i cieni. Technologię R T X głównie kojarzymy z reklam, gdzie wszystko jest chromowane, wypolerowane, lśniące, no a w przypadku gier to jednak ma trochę inne założenie, by maksymalnie urealnić padanie świateł, cieniów, obiektów, czy też realność rzucania tych cieni przez inne obiekty ruchome. Wyobraźcie sobie, że na przykład pod sufitem macie zamontowane lampki i te lampki się gdzieś tam poruszają. No i cienie po prostu też padają w zależności właśnie od jednego obiektu światła, od jednego źródła światła. A co jeżeli mamy wtedy odpalonego R T X-a? Te wszystkie lampki pod sufitem zamontowane odbijają się praktycznie we wszystkim niezależnie. Okej, ale R T X najczęściej klęka przy odpaleniu go w grach. Już nie. <laughs> Ja sam byłem lekko zaskoczony tym, jak działa w przypadku użycia D L S S. Czegoś, co można określić jako, powiedzmy, trochę balans dla technologii R T X. Najczęściej było tak, że R T X po prostu zżera wszystko, co mamy w naszym sprzęcie, w naszej karcie i tyle, tak? Jak to działa w takim razie z D L S S-em i jak to działa mm, balansując? Czym jest D L S S i co sprawia, że granie z efektami R T X nie musi być już rezygnacją z dużej ilości klatek? W opcjach Dying Light dwa i innych nowych gier znaleźć możemy kilka wariantów D L S S, które balansują jakością i ilością klatek. Rozwijając skrót, jest to, można powiedzieć, że Deep Learning Super Sampling, czyli uczące się próbkowanie, łopatologicznie mówiąc. By opisać to, co daje ta technologia w skrócie na start. Macie trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt F P S-ów, gdy odpalicie grę na maksa z R T X-em. Czasami, gdy mm, nagle efektów jest więcej, to gra już w ogóle klęka kompletnie. Ale odpalacie D L S S, na przykład tryb zrównoważony. Gra magicznie trzyma sześćdziesiąt klatek na kłódce, albo dociska nawet do osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu z R T X-em na maksa, albo też na wyższej niż w Full H D rozdzielczości. Magia? Czary? Ufolutki? Jak to możliwe? Dlatego, że karty z serii dwa tysiące i trzy tysiące posiadają w sobie układy, który, którymi karta dynamicznie zarządza w celu właśnie osiągnięcia większej ilości klatek. W jaki sposób? Samplując klatki i elementy wyświetlane w grze w różnej jakby rozdzielczości. Klatka nie jest zawsze taka sama. Dla gracza jest to niemal niewidoczne, a gra zamiast jakby renderować obiekty, klatkę w maksymalnej formie, może to wszystko skalować. Czasami pojawiają się takie porównania, gdzie mówi się o tym, że do serii dwa tysiące mieliśmy karty graficzne, które po prostu miały swoją moc obliczeniową, tak? I można było dojść do ściany i tyle. Jak ja to mówię, powiedzmy w przenośni, you fit, you play. You don't fit, you don't play. Tak kiedyś było, że mieliśmy kartę graficzną i ona miała swój limit i tyle. Musieliśmy balansować ustawieniami. A co jeżeli więcej już nie musimy nimi balansować? Dlaczego? Dlatego, że teraz dzięki D L S S możemy dynamicznie osiągać więcej klatek niż gra bazowo wyciąga, balansując w tle tym, jak te klatki będą wyglądać. Są to tak małe detale, że najczęściej tego nawet nie dostrzegamy. A jak sami widzicie na przykładzie Dying Light dwa na Ultra w dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści albo też nawet w cztery K z maksymalnym R T X-em Gra klęka jednak, ale bez D L S S-a, a z no stabilnie średnio pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt klatek jak w pyszczek strzelił. Co to w takim razie można powiedzieć, że zmienia? Na czym to polega? Czym za to płacimy? Mo-, można powiedzieć tak, wyobraźcie sobie, że macie obiekt trzy D, na przykład piłeczkę, kuleczkę wspaniałej jakości, urywa pupę przy samych uszach, wow, ale obraca się w dziesięciu F P S-ach z R T X-em, dlatego że ilość tych wszystkich odbić, tych wszystkich cieni po prostu zaczyna to powoli zarzynać. To co zrobi D L S S? Obniży elementy jakości tej klatki, tego obiektu, ale tak inteligentnie ci to podskaluje albo zeskaluje, no, że nawet tego szczerze nie rozróżniasz, bez wyraźnego przyjrzenia się. Ta technologia działa w taki sposób, że dynamicznie balansuje tym, co widzimy jakby na ekranie, yy, skalując to, tak? Ale czy zwracamy na to tak wielką uwagę? Czy to się tak bardzo rzuca w oczy? No właśnie nie. Dzięki temu gra trzyma stabilną ilość klatek i to czasami z R T X-em nawet na maksa. Można powiedzieć, no dobra, fajnie brodeł, ale nie stać mnie na taki komputer nawet z dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. No to cóż, jest na to pewne rozwiązanie. One nazywa się GeForce Now, czyli opcja gry przez internet na słabym komputerze za pomocą innego komputera, jakby wynajętego u Nvidii. Wtedy gracie po prostu w grę, która jest jakby streamowana z innego komputera na wasz monitor, ale tutaj niestety trzeba mieć, no, doskonałego neta. W przypadku rozgrywki, dynamicznego biegania, wciągania się, podciągania, walki w Dying Light, szczerze mówiąc, nie czułem przez ponad trzydzieści parę godzin, czterdzieści godzin rozgrywki w tym tytule przed filmem, by ten D L S S jakoś krytycznie mi ten odbiór graficzny gry obniżał. A jeszcze warto wspomnieć o tym, że ten D L S S jest stale rozwijany, stale ulepszany, jest trochę inny niż to miało miejsce na przykład dwa lata temu. Dzisiaj działa wybitnie dobrze. Jest to jedna z pierwszych gier, jeżeli oczywiście mówimy tutaj o Dying Light dwa, w których uznałem, że będę grać pełną treść gry z R T X-em na maksa. Wcześniej wolałem rezygnować troszeczkę z niego, by uzyskać trochę więcej klatek, jednak wolałem grać większej ilości klatek niż z R T X-em. Teraz właśnie mi to nie przeszkadza. Jak widzicie, w Dying Light dwa D L S S robi bardzo dużą robotę. Ustawienia maksymalne, R T X również jest tutaj ustawiony maksymalnie. No ciężko troszeczkę to było bez D L S S-a, prawda? No właśnie, z D L S S-em płynne pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt klatek. Jak mówiłem na początku, recka Dying Light dwa na moim kanale powinna pojawić się albo lada moment, albo w tym samym momencie co ten film. Znajdziecie ją na pewno w prawym górnym rogu i tak samo w recenzji też dokleję ten film, jeżeli kogoś kwestia techniczna Dying Light dwa będzie interesować.
Na koniec klasyczne podziękowania dla płatnych wspierających ten kanał oraz zaproszenie Was na system kuratora Steam. Ten system sprawi, że jeżeli macie go w obserwacji, a jest tam niemal dwadzieścia tysięcy osób w przypadku mojego kanału, to moje filmy pojawią się w tym Steamowym sklepie. Jeżeli jakąś grę ogarnąłem, to będzie pokazana gdzieś w sklepie, że twój kurator obserwowany, czyli na przykład ja, ten tytuł ogarnął. I ta recenzja może być nawet też wyróżniona. I tam są też trzy stopnie oceny. Pozytywny, właśnie, bardzo potrzebny, informacyjny i negatywny. Normalne recki Steamowe tego niestety nie mają. No i cóż, swoje awatarki płatnych wspierających widzicie teraz na ekranie. Mogę wam powiedzieć na koniec tylko tyle.